Do mojej Almy chodzi Robert Makłowicz, znany krakowski smakosz i krytyk kulinarny. Pan Makłowicz zawsze przychodzi do Almy w butach węgierskich marki Bata. Pan Robert jest znanym miłośnikiem przyjaźni polsko-madziarskiej. Spodniach jedwabnych w kolorze jasnym, białej koszuli oraz uszytej w Budapeszcie na miarę marynarce koloru beż. Twarz jego wygolona wygląda jak księżyc w pełni lub młody cypisek. Grzywa zaczesana jest do tyłu, a pan Robert, posiadający sto pięćdziesiąt centymetrów wzrostu, przechadzając się po Almie z wypiętą piersią i pozie habsburskiego oficera, sprawia wrażenie, jakby przybył właśnie z Wiednia i z samym poleceniem najjaśniejszego pana w ważnej misji. Pan Robert znany jest z tego, że dba o to, co kupują jego współklienci. Zagląda ludziom do koszyka. Czasem pochwali, czasem zatroskany pokręci głową. Czasem poradzi, gdy klient kupi salami z padliny produkowanej w Radomiu zamiast prawdziwego salami z Węgier marki Pik. Gdy pan Robert wkracza do sklepu, wielu klientów podąża za nim, aby zobaczyć, co pan Robert kupi. Pan Robert wspina się na czubkach palców po masło. Tłum milczy, aby po chwili szepnąć. Masło galicyjskie. Trzeba też kupić, skoro pan Makłowicz kupuje. Inną razą pan Makłowicz idzie na stoisko z jajkami. Tutaj sprawa jest prosta. Kupuje jajka marki Czachorski z wolnego wybiegu lub skóry zielono-nóżki, którą firmuje swoim nazwiskiem. Bardziej odważni podchodzą do pana Roberta i pytają: Panie Robercie, jak przygotować pyszny rosół? Wtedy on odpowiada: Szanowna pani, rączki całuje. Potrzebuje pani świeżej jarzyny oraz świeżego tokaja. Jarzynę obwija pani jedwabną nicią, aby na końcu wyłowić, gdy odda swój smak, a w czasie gotowania na najmniejszym ogniu zbiera pani szumowiny przez jedwabną chustkę. Powtarza też często pod nosem. Niezbytnym prawem mieszkańca Europy Środkowej jest sypać tyle papryki suszonej, ile tylko dusza zapragnie. Pan Robert kupuje też często słowacką bryndzę po pięć złotych za kostkę oraz półtorej litry wody mineralnej Szantkirályi, która nie tylko smaczna, ale też tańsza niż wody polskie. Ludzie często pytają: Panie Robercie najdroższy, dlaczego bez gazu? Państwo szanowni, bez gazu, gdyż mam w swoim domu prawdziwy syfon z nad jeziora Balaton. Wodę syfonowaną następnie mieszam z tokajem, otrzymując prawdziwy szprycer. Dbajcie państwo o czystość języka, gdyż najworyższe ze stolicy byłej kongresówki mówią tak na podłe piwo od dużego browaru wymieszanie z tanim napojem gazowanym Sprite.
Niestety napotkała mnie raz nieprzyjemna przygoda. Napotkałem raz pana Roberta przy stoisku z kaszami. Wziąłem z półki paczkę kaszy manny, na co pan Robert zapytał. Do rosołu? Ja zdziwiony. Panie Robercie, kaszę mannę do rosołu? Na to pan Robert zaczerwienił się, wrzasnął, wspiął na palce, chwycił za kark i pierdolnął mną z całej siły w stoisko z kaszami. Drobne ziarenka rozsypywały się naokoło. Ja chciałem się podnieść, lecz przewróciłem się pod ziarnami gryki. Pan Robert krzyczał: kaszę, mannę, kaszę, mannę, ty carska swołoczo kongresowa ty, ja ci pokażę, bucu ty pieroński, w C K Galicji jada się grysik, nie kaszę, mannę, zaraz pokażę ci, co się robi z grysikiem. Po czym rozerwał opakowanie grysiku. Od tej pory uważam już i tak mówię na mannę. Wziął butelkę wody węgierskiej Szjantkrilai i nalał sobie do ust. Woda w ustach wrzącego ze złości pana Roberta natychmiast się zagotowała. Pan Robert ściągnął mi spodnie, poszerzył anusa, wlał ze swoich ust wrzącą wodę, a następnie wsypał kaszę, ciągle mrucząc pod nosem. Kaszę mannę, kaszę mannę, ja mu pokażę bękartowi dońskich oficerów. Odbyt mój piekł i bolał, a pan Robert wściekle mieszał drewnianą łygą. Następnie przewrócił mnie na bok i wyciągnął blok zlepionego grysiku. Patrzże teraz! Patrz! Pan Robert wyciągnął z zapazuchy nóż szefa kuchni i zaczął ciąć grysik w drobną kosteczkę. Tak się serwuje grysik do rosołu, tak! Nauczcie, że się i nie pokazujcie mi się na oczy, dopóki się nie nauczysz. Następnie odszedł. Ja leżałem z obolałym odbytem na stoisku z kaszą, gdy zauważyła mnie obsługa. Byli wyraźnie niezadowoleni z tego, jak wyglądały półki i przez cały dzień musiałem zbierać ziarenka z podłogi i wrzucać je do worków. Od tej pory lubię zaskoczyć rodzinę rosołem tak, jak go się robi w Krakowie, oraz przyswoiłem mowę oraz zwroty krakowskie. Do mojej Almy chodzi też Mikołaj Rej, zarządca nieruchomości znany z programu kulinarnego MasterChef. Ale to historia na inny raz.